Brama Poznania to miejsce inne niż wszystkie. Nie jesteśmy muzeum, podkreślają pracownicy tej instytucji. Nie ma u nas gablot z eksponatami. Ale można się tu dowiedzieć bardzo wielu ciekawych rzeczy o historii Poznania. Ekspozycja jest multimedialna, można więc ją zwiedzać w dowolnym rytmie i czasie. Można z niej korzystać na różne sposoby. Brama Poznania organizuje wiele wydarzeń dla dzieci i dorosłych. Szeroko otwiera się także na tych, którzy mają pewne kłopoty ze zdrowiem i nie wszędzie mogą pójść. 2 razy w roku organizuje tak zwane niebieskie poranki.
Niebieskie Poranki to jest wydarzenie, które powstało z myślą o osobach ze spektrum autyzmu. Chcieliśmy dla nich jakby wyznaczyć czas i przygotować ekspozycję, czy całą przestrzeń bramy, tak żeby była bardziej przyjazna i też ograniczyć ruch turystyczny w tym czasie, rozjaśnić, wyciszyć, przygotować miejsce odpoczynku, jeszcze dodatkowe animacje, tak żeby również te osoby mogły się u nas poczuć jak najbardziej jakby mile widziani i też w takich bardziej przyjaznych warunkach mogli tutaj zwiedzać i spędzić czas.
Brama Poznania jest jak na razie jedną z dwóch instytucji w Polsce, które organizują takie spotkania.
Jesteśmy drudzy w Polsce w zasadzie. Pierwszy zrealizował taki czas właśnie dla osób ze spektrum autyzmu Muzeum Polin. Sam pomysł wywodzi się z londyńskich muzeów, gdzie właśnie one otwierają się przed takimi standardowymi godzinami funkcjonowania albo po, wieczorem i właśnie wyznaczają czas dla tych osób. My to zrobiliśmy pierwsi w Poznaniu, pierwsi w Wielkopolsce w zasadzie również. W tym roku realizowaliśmy już Niebieski Poranek, robiliśmy to 30 marca i wtedy uczestniczyło około 30 osób, więc myślę, że całkiem, całkiem jakby cieszył się fajną popularnością. I teraz robimy takie drugie wydarzenie i oprócz tego, że zapraszamy rodziny do jakby zwiedzania ekspozycji, to również jakby zapraszamy ich szczególnie do tego, żeby zobaczyć wystawę czasową w śluzie katedralnej. To jest wystawa Zwierzęta Cybiny i jest przygotowana również z myślą o dzieciach, także jakby jak najbardziej właśnie rodziny z dziećmi w spektrum zapraszamy.
Niebieskie Poranki, podobnie jak wiele innych wydarzeń w Bramie Poznania, mają potwierdzać, że brama jest dla każdego. Każdy może tu przyjść, zwiedzić ekspozycję, dowiedzieć się czegoś o historii naszego miasta i czerpać z tego satysfakcję.
Chcemy jakby w bardzo różny sposób, w zależności od tego, jakie są potrzeby danych osób, być do nich dostosowanymi, dostępnymi i po prostu nastawionymi też przyjaźnie. Także jak najbardziej zachęcamy wszystkich do zwiedzania Bramy Poznania, do przebywania tutaj, po prostu jakby do traktowania tego miejsca jako takie, w którym po prostu można spędzać swój wolny czas.
Przygotowując Niebieskie Poranki, Brama Poznania współpracuje ze specjalistami z Fundacji Na Niebiesko.
Dużo wcześniej realizowaliśmy też program rodzinny z Fundacją Na Niebiesko, tutaj z Poznania. I Jakby mając w pamięci to, w jaki sposób te rodziny funkcjonują, co jest im potrzebne, co im przeszkadza, też właśnie z myślą o nich przygotowaliśmy teraz ten poranek i również jakby rozmawialiśmy też z pracownikami Muzeum Polin, tak żeby też jak zawsze podpatrzeć u innych, jak można coś takiego zrobić, żeby było to jakby jak najbardziej dostosowane, jak najbardziej dostępne.
Najbliższy niebieski poranek odbędzie się w Bramie Poznania w sobotę 3 sierpnia.
Od 9 do 11 jakby wyznaczyliśmy sobie taki czas, gdzie właśnie Brama Poznania będzie w zasadzie tylko dla rodzin z dziećmi ze spektrum autyzmu. Zapisać się można poprzez naszego maila, to jest mail edukacja@bramapoznania.pl. Więcej informacji jest też na naszej stronie w zakładce edukacja. Jak najbardziej zachęcam, bo myślę, że to jest taka okazja, gdzie właśnie jakby my szczególnie się przygotowujemy na to, jakby szczególnie zachęcamy właśnie te osoby, także można jakby nie obawiać się tego, że będzie tutaj bardzo tłoczno, że właśnie będą jakieś dźwięki, które mogą przeszkadzać, czy będzie, nie wiem, bardzo jakby ciemno, tak jak jest zazwyczaj, tylko właśnie będzie to cała przestrzeń przygotowana na to, żeby w bardziej komfortowych warunkach można było tutaj spędzić czas.
Udział w niebieskim poranku jest bezpłatny. Takie poranki będą odbywały się w Bramie 2 razy w roku.
Ten, który był 30 marca, to jest też jakby w okolicach dnia 2 kwietnia, czyli jakby Dnia Osób spektrum autyzmu. I teraz zrobiliśmy też taką jakby letnią edycję z uwagi na to, że mamy właśnie wystawę Zwierzęta Cybiny, która jest bardzo mocno jakby nakierowana na to, żeby dzieci właśnie spędziły na niej czas, więc też jakby również chcielibyśmy i tą przestrzeń udostępnić dla tych rodzin. Także myślę, że będzie to w stałym naszym kalendarzu wydarzeń.
Oprócz niebieskich poranków Brama Poznania organizuje także inne ciekawe zajęcia integracyjne.
We wrześniu, w październiku, myślę gdzieś w tych terminach, będziemy mieć w stałej ofercie spacery sensoryczne po Ostrowie Tumskim. To jest taka oferta kierowana dla dorosłych osób z niepełnosprawnością intelektualną lub z różnymi właśnie z niepełnosprawnościami sprzężonymi i poznajemy Ostrów Tumski w sposób bardzo sensoryczny, czyli jest tam bardzo mało treści, mało opowieści, a więcej takiego doświadczenia wielozmysłowego. Poza tym jakby staramy się realizować nasze wydarzenia w taki sposób, żeby na tyle, na ile jakby jesteśmy w stanie, był on dostępny dla danej grupy. Bardzo fajna inicjatywa właśnie będzie miała miejsce również w najbliższą sobotę, bo w ramach Rzeki Żywej, naszej takiej letnich wydarzeń, będziemy realizować przyrodniczy rajd nadrzeczny. I on odbywa się razem z Fundacją Aktywnej Rehabilitacji, czyli z osobami na wózkach. Razem z nimi idziemy wartostradą, poznajemy po drodze zioła, później jakby robimy warsztaty Kosmetyków wegańskich. I to jest też spacer, do którego zapraszamy również osoby pełnosprawne, także ma również taki aspekt trochę integracyjny. Jest to bardzo fajna inicjatywa, już taki spacer raz robiliśmy i wyszło to naprawdę świetnie.
Więcej o tych inicjatywach przeczytają Państwo na stronie internetowej Bramy Poznania. Polecamy.